Przełączanie się pomiędzy różnymi aplikacjami. W telefonie można uruchomić więcej niż jedną aplikację, na przykład prognoza pogody, aplikacja do przeglądania internetu, czyli tak zwana przeglądarka, yy, asystent Google. Zobaczymy, jak to wygląda. Czyli standardowo odblokowujemy telefon i mamy ekran startowy. Tutaj mamy takie kreseczki, jak się naciśnie, to możemy przełączać się między różnymi rzeczami. Co my tutaj mamy? Asystent Google, telefon, ustawienia najróżniejsze i przeglądarka internetowa. Żeby coś wybrać, należy to, na to kliknąć. Chcemy coś jeszcze zmienić, po prostu lewo, prawo i wybieramy, które chcemy. Ale jeśli chcemy na przykład zamknąć pojedynczą rzecz, przyciągamy do góry. Jeśli chcemy zamknąć wszystko, klikamy zamknij wszystko. I już w tym momencie nie ma żadnych aplikacji otwartych. Telefon jest czysty. Jest to ważne, żeby zamykać niepotrzebne aplikacje, ponieważ telefon wtedy zużywa mniej prądu. Czyli, mówiąc po polsku, będzie dłużej działał bez ładowania.